Witajcie drodzy widzowie. Znajdujemy się dzisiaj w opuszczonej dyskotece. Oczywiście stan obiektu w tej chwili, mimo że to są niecałe dwa lata, pozostawia wiele do życzenia. I mam dla Was taką niespodziankę, gdyż nie jesteśmy tutaj sami. Ostatnim razem nagrywaliśmy materiały ze stacją Opuszczone, ale dzisiaj wyjątkowo jest ze mną tylko Michał, ponieważ Arka nie ma. Chodź Michał, przywitaj się.
Siema. Siema.
Nie, jeszcze raz.
Nie? Siema?
Liczymy na to, że materiał się spodoba i także zapraszamy do oglądania materiału kanału Stacja Opuszczone z tego samego miejsca. Także będziecie mieli okazję zobaczyć dwie perspektywy. Zapraszamy także do subskrypcji, do łapeczek, oczywiście do komentarzy, bo wasze komentarze zawsze uwielbiamy.
Także dokładnie nic dodać, nic ująć. Lecimy z tematem.
Jedziemy!
The vortex of addiction is out of square. There are imaginary catchwords everywhere. The vortex of temptation gently blows. The ego dolls reaps the meadow.
Halo, jest tutaj jakaś obsługa?
Czekaj, idę poszukać.
Idź poszukaj obsługi koniecznie.
Wyjątkowo wyjdę sobie najpierw na górę.
Powiem ci, że to jest strasznie zdewastowane.
Budka D J-a.
Hello?
Siema. Zróbcie hałas!
Yeah! No nie zatańczę, nie zatańczę, nie umiem tańczyć. Tutaj była scena i co jest najlepsze, tutaj ostatnia impreza była w dwa tysiące osiemnastym roku.
Mi się wydaje, że to D J był, nie?
Styropian sufitowy. No można powiedzieć, że ta dyskoteka była, no nie wiem, no, bardzo tanim kosztem robiona. Ciemno jak w dupie jest. Ja myślałam, że tu jakieś piwo dostanę. Albo przynajmniej sobie przyjdę potańczyć. Miałam ochotę iść na jakieś balety ostatnio. A widzicie, zamiast na jakieś balety, no to przyjechałam do opuszczonej dyskoteki. Czerwone kanapy tutaj były. Bar.
Ty, ale to jest normalnie konkretny klimat postapokaliptyczny. Nieźle to wygląda, jak po wybuchu bomby, dosłownie. Z każdej strony dochodzą mnie odgłosy kapiącej wody. Sam styropian. Ja bym powiedziała, że to wygląda jak... No to jest dykta. Taka cieniuteńka dykta położona. Praktycznie za grosze wszystko. Dosyć duży ten bar. Ja pierdzielę. Tak to jest, jak się chodzi po kanapach między tymi prętami jakimiś. Tam mamy wyjście. Teraz pytanko, czy to jest wyjście, czy to jest wejście może na jakieś zaplecze magazynowe. Poszła świetlówka. O, rozdzielnie widzę. Wszystko ucięte. Jak ci się, Łukasz, podoba na imprezie?
No fajnie.
Boże, jak ta loża fajnie wygląda.
Loża V I P-ów.
Nie, podejrzewam, że tutaj mogło być w środku jakieś nagłośnienie, wiesz?
Myślisz tutaj?
Tak.
Może.
Nie wiem, czy to jest, to jest jakieś, kurczę, po konsoli coś? Tutaj mogły być te wzmacniacze. Wiecie, co wam powiem? Ja bardzo dawno nie byłam na dyskotece, bo ja, nie, ja raczej nie słucham takiej muzyki, także... Jeżeli się pomyliłam, to przepraszam. Nie zrobiłam tego jakoś umyślnie.
No, na ziemi są jeszcze te podstawki na piwo. Jest ta.
Aha.
Jednak zostało.
A temu co się stało? Ugiął się pod oporem ciężaru.
Nie wiem, no temu ktoś jajka wybił.
Któremu? Aha.
No niby miejsca się wydaje dużo, ale chyba się szybko to ogarnie, tak mi się tutaj wydaje.
A tutaj jest lustro. Tutaj były loże wszędzie. Fajnie to wygląda z góry.
Nie kible?
No, powiem ci, trochę dziwne. To może to są te seks roomy. Ale patrz. E, prysznic i tutaj pokój z lustrem. Wygląda jak jakiś seks room, słuchaj. Ja nie wiem. Jakieś tapety normalnie, nie wiem, pokoje właśnie chyba na godziny wypożyczane. Tu nic nie ma. Ślepy zaułek. To można powiedzieć, że to jest taki, nie wiem, pokój trochę dla, nie wiem, masochistów. To, to jest dziwne tutaj. Tutaj Michał mówił, że jest jakiś klimatyczny pokój. Zaraz się dowiemy czemu. O!
No to był bar.
Nawet całkiem fajnie. Ja tutaj podejrzewam, że to może była jakaś taka, nie wiem, mniejsza sala może do tańczenia albo... Albo bar. Ja nigdy nie byłam w tej dyskotece. Jeżeli ktoś był tutaj w tym miejscu i orientuje się, co tutaj się znajdowało, bardzo proszę napisać o tym w komentarzu, jeżeli oczywiście możecie. Ja nie wiem, ja jestem chyba ślepa. Jak przechodziłam tutaj koło tych kratek, to mi się wydawało, że to jest, nie wiem, skórzane obicie chyba. W sumie fajnie by to wyglądało. Czujesz? Taki murek e, obity czarną skórą, taką pikowaną?
No.
Dziwne, trochę, trochę wieśniackie, ale
No można tak przejść.
mi się podobają niekiedy takie dziwne rzeczy. Dobra, tam, stamtąd przyszliśmy.
A musimy iść tutaj.
W sumie duże takie. Nawet. No tu jakieś.
Na pewno jakaś mała salka do tańczenia. Także podejrzewam, że na dużej sali, no tak jak we wszystkich dyskotekach, na jednej sali jeden repertuar, na drugiej sali drugi. No to tutaj grecką boginię czy kogoś tam. Ale najlepsze jest to, że to jest pod płytami. To było przykrywane. Proszę bardzo, tym razem Michała w dole widzimy. Michał, zatańcz.
No zrobiłbym kulę, ale mam zajęte ręce.
Ale biodrami możesz.
Nie, nadwyrężyłem sobie mięśnia.
Każdy powód jest dobry, byle nie tańczyć.
Obie mi z tyłka spadną i to będę dostanę jeszcze mandat za obnażanie się.
E, ty się i tak przed autem obnażałeś.
No ale to przed autem, nie?
Zobacz, tutaj były barierki, jakby teraz tak skoczyć. Na pewno by się znalazł ktoś chętny.
Tam nic nie będzie. No i tutaj z góry. Tu masz wejście.
Ja jestem naprawdę przerażona stanem tego miejsca. Naprawdę.
No, że to tak się kurde poniszczyło przez ten.
Wszędzie jakiś wiszący styropian. No tak to wygląda, no to jest taki remont prowizoryczny zrobiony. Tak wyglądają właśnie te tanie, tanie materiały. Że trzeba praktycznie co rusz poprawiać. Tutaj jeszcze nie byliśmy, słuchaj. Jakieś lustra na górze.
No.
E, nasza kola tutaj stoi. No i tutaj szatnia była. Tak, bo tam jest e, ten wejście główne.
Ciekawe, co tutaj to było.
Ale jak to wygląda, patrz. <laughs>
Mhm.
Ja p... Płyn Aro, mydło w płynie. No to jest takie pomieszczenie, taka pomieszczenie takie służbowe, wiesz. Gdzie jakieś środki czystości były, pisuary rozwalone. No to są te umywalki. Nie, to są umywalki. No trochę ich tutaj było. Ale zobaczymy, czy jest tyle samo toalet. O, kiblownia konkretna, słuchaj.
Niektóre jeszcze dobre. Właśnie zakończyliśmy eksplorację opuszczonej dyskoteki.
No, miejsce pomimo tego, że jest no, dosyć mocno zdewastowane, to nadal ma swój <laughs> niepowtarzalny klimat i cieszę się, że udało się tutaj przyjechać i to nagrać, chociaż z problemami, bo niektórzy zapomnieli sprzętu poładować. Nie jestem w tym odosobniony, bo Marzena też nie poładowała.
Wiesz, co mnie najbardziej zaskoczyło? Ja się zdziwiłam, bo pierwszy raz jestem, nie wiem, w dyskotece, w której są pokoje na godzinę. Także podejrzewam, nie wiem, tutaj był jakiś mini burdel może?
No może, może, może.
Dodatkowo tak to wyglądało.
Albo przemyt narkotyków, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mi to oceniać. No nic, mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał, tak jak i kolejny nasz wspólny materiał. No i co? Materiały z osobna będą w linkach na dole. Trochę często się spotykamy, no ale fajnie się nam współpracuje. No i co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Na razie!
Trzymajcie się! Pa!
Być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Jest typowy dziadek, nie? Chodzi. Jest jak Michaela Jacksona, nie? O, tutaj się nie da zrobić Michaela. To się jakoś powycina?
Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, po coś przyszła w
Mistrzostwo świata, kurwa. Podłoga wypastowana, nie?
Choć bolimy po zmroku. Płyniemy jak rakieta, posyłana mocna feta. Ciągle wieje w żagle, a na
Widzimy, jak debile wygląda w środku, nie?
statku, co prowadzi się jak beta. Podbija nowe lądy i podaje baty przekaz. Pokładem mamy składy gazowanego nektaru.
Tak.
Ludzie za Uralem
Jeszcze zaraz na końcu Łukasz skacze do nas, nie?
Tyle ile mam problemów, każdy
Bo to musi być tak, nie? Lecimy, kurwa.
Kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Się potem tu powypierdalamy. Liczymy gwiazdy, nie? Nie chcę tego oglądać pewnie.